Proszę Państwa, wylądowaliśmy na lotnisku w Agadirze. Bardzo prosimy o pozostanie na swoich miejscach z zapiętymi pasami do czasu całkowitego zatrzymania samolotu na stanowisku postojowym i wyłączenia sygnalizacji zapiąć pasy. Prosimy o ostrożne otwieranie półek, a przed wyjściem z samolotu upewnienie się, czy zabrali Państwo ze sobą cały swój bagaż podręczny i wszystkie rzeczy osobiste.
W imieniu Polskich Linii Lotniczych LOT, Sojuszu, Star Alliance oraz linii partnerskich dziękujemy Państwu za wspólną podróż. Dziękuję, dziękujemy również w imieniu Biura Podróży Rainbow, czarterującego dzisiejszy rejs. Życzymy Państwu słonecznych i nie, niezapomnianych wakacji. Dziękujemy i do zobaczenia w drodze powrotnej.